Cześć, witam Cię. Dzisiaj takie czytanie z tematem co z tą sytuacją? Pomyśl sobie o liczbie jeden, dwa lub trzy, bo czytanie będzie podzielone na trzy grupy. Grupa numer jeden, możemy, możemy tak. Grupa numer jeden to będzie kalcyt, taki pomarańczowy kamień. Grupa numer dwa, kwarc różowy i grupa numer trzy, ametyst. I wylosuję karty dla każdej z grup. Poproszę o karty dla grupy numer jeden, kalcyt, dla grupy numer dwa i dla grupy numer trzy. Oraz karty dodatkowe z dodatkowym przesłaniem. Poproszę dla grupy numer jeden, dla grupy numer dwa i dla grupy numer trzy. I teraz pomyśl, która grupa, <clears throat> który kamyczek może najbardziej do Ciebie przemawia. Grupa numer jeden, kalcyt, grupa numer dwa, kwarc różowy i grupa numer trzy, ametyst. Jeśli wybrałaś grupę numer jeden, na razie przełożę karty tak. <clears throat> I grupa numer jeden, kalcyt. Tu mamy kartę siedem kielichów z tarota i dodatkową kartę. Tu jeśli chodzi o tą grupę, to ta karta to jest taka pani, która ma dużo do wyboru. Tak jakby przed tobą teraz był szereg wyborów. Jednak aby dokonać właściwego, musisz zejść na ziemię i porzucić świat iluzji. Twoje serce, tutaj jest druga karta, tak naprawdę wie, jakiego wyboru powinnaś dokonać. Natomiast ty na razie tego jeszcze nie widzisz i jesteś w takiej sytuacji, że zastanawiasz się, ale iluzje przesłaniają ci tak naprawdę prawdę. I tutaj jaka jest karta rada? Tu mamy kartę radę. Pieśń serca. Twoje serce otwiera się, śpiewając o słodyczy bezwarunkowej miłości. Karta bezwarunkowej miłości. Czyli tutaj twoje serce już wie. I tutaj ta karta mówi do ciebie, że zostałaś poproszona, by spojrzeć oczami ducha oraz czystym sercem, który kocha wszystko i wszystkich ludzi takimi, jakimi są. Bezwarunkowa miłość oznacza w tym kontekście, by nie odwracać się od tego, co dla nas nieprzyjemne, lecz zobaczyć je w jego pełni i doskonałości, nie wymagając, by się zmieniło. Byś spojrzała na innych ludzi zupełnie innym, innymi oczami, oczami po prostu serca. Ta karta też wzywa do tego, by oświetlić innym drogę poprzez jeszcze bardziej intensywniejszy rozwój twój duchowy, osobisty oraz podjęcie wyzwania, by kochać w innych i w sobie oraz w społeczeństwie to, co jest dla ciebie trudne właśnie do zaakceptowania. I tutaj, jeśli chodzi o tą sytuację, o którą pytasz, to ym, należałoby ćwiczyć od takich małych rzeczy, od drobnych, y, gdzie spotykają cię na przykład jakieś przykrości, dolegliwości, które y, spotykasz na co dzień, aby wykrzesać, wykrzesać y, z siebie nieco więcej zrozumienia, na przykład dla kierowcy, który zajechał ci drogę. Y, albo żeby po prostu pierwszym wyciągnąć rękę po, do zgody po kłótni. Takie małe gesty i one y, będą ci doprowadzać do właśnie takiej bezwarunkowej miłości. Żeś patrzył na innych ludzi oczami serca.
Otwórz po prostu swoje serce na innych ludzi i najprawdopodobniej wtedy wyjdziesz z tego, z tych iluzji i będziesz wiedziała, będziesz mogła bardziej zdecydować po prostu, co jest prawdą, a co jest iluzją i dokonać właściwego wyboru. To było dla grupy numer jeden. Teraz grupa numer dwa. Kwarc różowy. <clears throat> Tu mamy paź kielichów i druga karta. I tak, jeśli chodzi o kartę paź kielichów, tutaj jeśli chodzi o tą sytuację, o którą pytasz, to karta mówi, żebyś rozszerzyła swoje serce na zewnątrz, żebyś przyjmowała taką nieoczekiwaną inspirację, która pochodzi tak naprawdę ze sfery nieświadomości i z ducha. Coś, co czujesz w środku, w sobie. Pochodzi z serca, a nie z umysłu. To taki czysty instynkt i wrażliwość, twoja intuicja, twoje serce. Paź kielichów. Ta karta. Ta karta też może oznaczać osobę wrażliwą, spontaniczną, trochę nieśmiałą, może niedojrzałą, <coughs> ale na pewno pomocną. Może to być młoda kobieta lub młody mężczyzna. Jeżeli to dotyczy ciebie, to uznaj, że jesteś na początku swojej drogi i musisz się jeszcze dużo nauczyć. Też ta karta mówi, że jeżeli dostaniesz zaproszenie na jakąś uroczystość rodzinną, na przykład ślub, chrzciny, jubileusz jakiś, jeśli zastanawiasz się, czy iść na to spotkanie znowu, lub na, iść na spotkanie z nowo poznaną osobą, to zrób to. Być może to właśnie początek ciekawej znajomości. Ta karta to mówi. Jeśli dużo pracujesz, zaproś kogoś może na kawę lub na kolację. Pomyśl o swoim partnerze, jeżeli masz, lub partnerce, bo być może, jeżeli masz partnera lub partnerkę, to właśnie jej ciebie brakuje lub jemu. A jeżeli jesteś w konflikcie z kimś, to do ciebie tym razem należy wyciągnięcie ręki do zgody. Takie przesłanie ta karta mówi.
I tutaj dodatkowa karta. Leć z wiarą. Zaufaj swoim mocnym skrzydłom i wiedz, że wszechświat magicznie działa na Twoją rzecz. Czyli to pytanie, ta sytuacja, o którą pytasz, tak naprawdę gdzieś w sercu, mimo że jesteś na początku jakiejś drogi duchowej, to gdzieś Twoja intuicja podpowiada Ci, co masz zrobić. I jeżeli wiesz, że to jest słuszne, że bliżej Ci na tak, to tutaj karta podpowiada leć z wiarą. Karta mówi, że zostałaś poproszona, by zaufać, że wszechświat naprawdę stoi po Twojej stronie i wszystko ułoży się nawet lepiej, niż możesz to sobie wyobrazić. Bo zwróć uwagę, że tak naprawdę jest wiele rzeczy na tym świecie, w których po prostu odruchowo pokładasz zaufanie. Przykładem jest na przykład to, że słońce codziennie wschodzi, a w powietrzu jest tlen, którym wypełniasz płuca i mimo to często trudno ci zaufać samemu sobie, innym lub większemu dobru, czyli wszechświatowi, że nieustannie kieruje ku tobie coś dobrego. Być może twoja umiejętność optymistycznego takiego patrzenia na świat została nadszarpnięta i przez dawniejsze rozczarowania lub lęki, których źródłem jest twoje ego. I teraz możesz po prostu nie ufać nawet samej sobie. <clears throat> I ta karta też mówi, że być może nie widzisz jeszcze owoców swoich wysiłków, ani odpowiedzi na swoje pytanie, czy na tą właśnie obecną sytuację, na, na swoje jakieś modlitwy. Ta karta to prośba, byś nie traciła wiary i zaufał obietnicy kwitnącej róży. Tu mamy różę i właśnie tak. Po prostu musisz jedynie przestać walczyć i całkowicie odpuścić i uwierzyć. Weź kilka głębokich wdechów i za każdym razem wydychając potem powietrze z głośnym westchnieniem i poczuj, że twoje ciało zaczyna się odprężać. Więc tutaj jest nawołanie do takiego pełnego zaufania. Uwolnij się też od takiego myślenia, jak powinno być. Takiego nadmiernego analizowania. Odrzuć taką potrzebę kontrolowania okoliczności, szczegółów czy innych ludzi. Jak ma być, tak? Tą pełną taką kontrolę. Zostaw za sobą wszystko, co przeszkadza ci w uświadomieniu sobie swojego prawdziwego piękna i wartości. W końcu poczuj wolność, spokój. O, tutaj. Leć po prostu jak ten koliber. Leć z wiarą.
Bo wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być. Dzięki temu wszechświat będzie mógł w magiczny sposób działać na Twoją rzecz, jeżeli odpuścisz kontrolę. Pamiętaj, że to, co ma być dla Ciebie, to będzie. To, co wszechświat chce zabrać, to znaczy, że nie jest dla Ciebie i należy to po prostu odpuścić. I tutaj taka afirmacja na przykład do tej karty, którą możesz sobie gdzieś zapisać albo powtarzać tak um, często, to jest, że ufam sobie, innym oraz wszechświatowi czy Bogu i wiem, że wszystko dzieje się dla mojego najwyższego dobra. I to często sobie powtarzaj, tak żebyś miała takie pełne zaufanie i ta sytuacja też, o którą pytasz, zostanie rozwiązana. I to było dla grupy, która wybrała kamień kwarc różowy, grupa numer dwa. <clears throat> I teraz grupa numer trzy, czyli osoby, które wybrały ametyst. I tu mamy kartę Siła i druga karta. Tutaj o tą sytuację, o którą pytasz, to karta mówi, że ze spokojem, jasnością i determinacją pokaż swoją siłę, odwagę oraz tę dziką i niezależną stronę, która w tobie drzemie. Możesz wydawać się kruchy sam sobie, ale masz wrodzoną zręczność zwinnego geparda, powiedzmy, który tutaj mamy, o, pokazany na tej karcie, gotowego do biegu i osiągnięcia celu. Jesteś gotowa, masz tą siłę. To jest karta z Arkan Wielkich, czyli to naprawdę jest coś ważnego w Twoim życiu. To, co się wydarza lub sytuacja, o którą pytasz, jest yy, po prostu jakby z góry, ze wszechświata i ona jest skierowana też. Yy, Drugą kartę, taką kartę rady, to jest epicka podróż. Zobacz, jak daleko już dotarłaś. Nie spuszczaj wzroku z horyzontu, gdyż jesteś już prawie u celu. Widzisz? Tu jest karta, która pokazała, że już przeszłaś to, co najgorsze i teraz masz już tą siłę. Chociaż możesz nawet jej jeszcze nie widzieć albo nie czuć, to ona w tobie w środku jest. I pamiętaj, że życie to jest właśnie taka epicka podróż. I jest to podróż cykliczna. Czasami się czujemy gorzej, czasami lepiej. Mm. Mm. Ale życie to też cudowne przygody, jakie niesie ze sobą właśnie ta codzienność.
Ta karta mówi też, że być może czeka Ciebie właśnie jakieś doniosłe, wymagające odwagi przedsięwzięcie, do którego musisz się przygotować psychicznie i duchowo. Ale masz, ta karta mówi, że masz na to siłę, masz wsparcie też wszechświata. Ta karta może też oznaczać jakąś wycieczkę, podróż, może to być podróż fizyczna lub też podróż duchowa, która okaże się dla Ciebie bardzo ważna, mimo że teraz możesz nie nie widzieć tego. Dla większości ludzi jest to informacja, że to przedsięwzięcie, projekt lub ta sytuacja, o którą pytasz, przebiega zgodnie z boskim planem. Czyli wszystko jest tak, jak powinno być. Być może też straciłaś już ten rozpęd, taką pasję, jaką miałaś na początku i teraz zlękniona, może masz jakieś takie myśli, że może to się nie uda, że daleko jednak do celu, albo w ogóle ten cel jest nieosiągalny. Natomiast ta karta mm, mówi o tym, że już tak naprawdę wiele osiągnęłaś i nieustannie czynisz postępy. To dobry czas, żeby to uczcić. Uświadom sobie, jak daleko już zaszedłaś, mm, zaszedłeś, tak? I poczuj radość na myśl o tym, co czeka na ciebie na horyzoncie. I karta tutaj, ten koliber mówi, że dasz radę i masz powody do radości. Zatem rozkoszuj się satysfakcją z tego, co już przeżyłaś, z tego, jak sobie dałaś radę i już niedługo osiągniesz swój cel, a twoja dusza zatęskni za kolejną wielką wyprawą. Także niedługo ta sytuacja, którą, o którą pytasz, wyjaśni się. Tak naprawdę już teraz masz wszelkie cechy, jakich potrzebujesz, by zrealizować to, co już rozpoczęłaś. I na twojej drodze pojawiła się mądrość, energia, pewność siebie, siła oraz twoje wyjątkowe talenty i zdolności. Przypatrz się uważnie sobie i swojej przeszłości. Zobacz, ile już osiągnęłaś. Tak naprawdę ta epicka podróż, która tutaj jest na tej karcie, czyli podróż życia, którą stanowi twoje życie, nigdy się nie kończy. I będzie mnóstwo jeszcze przygód przed tobą. Ale masz siłę, aby każdą pokonać, aby iść do przodu. I to był przekaz dla grupy, która wybrała ametyst. No i dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne czytania.